Witam Was z tej strony Hodowla Zwierząt jak zawsze. Ten odcinek będzie bardzo krótki i bardzo nietypowy. Po tytule już wiecie, co to się wydarzyło u mnie tutaj. No i będziecie zdziwieni. Opowiem Wam od początku chwilę, jak to się stało. I tak. Yy, gołębica od pawika mi usiadła na dwóch swoich jajach. No i siedziała sobie już jeden dzień. No i tak dla śmiechu mówię, podrzucę jajo kurze. A miałem jedno jajo od kurczaka brodacza antwerpskiego. Ono było tego samego rozmiaru co gołębie. No i temu gołębiowi podłożyłem. No i co? Siedziała sobie półtora tygodnia na tych dwóch jajach. No i prawdopodobnie niestety ją złapał jastrząb. Dobrze, że w porę się zorientowałem. No i jak te jaja były chłodne, to szybko je zabrałem i dałem oto właśnie tej gołębicy Kinga, co siedziała na swoim jednym jaju, które było puste. No i tak dla śmiechu podrzuciłem te dwa jaja od pawika i jedno jajo od kury. No i nie uwierzycie, dzisiaj wchodzę tutaj właśnie do tego gniazda i jak widzicie, kurczak, gołąb kurczaka wykluł. Co wychodzi na to, że kurczak po dwóch tygodniach się wykluł. Zaraz wam go pokażę. Jestem zadowolony i mi się śmiać chce, nie wiem jakim cudem to się w ogóle stało. Yy, tak wiecie, dla zabawy to zrobiłem, mówię, a tak dla śmiechu rzucę to jajko, zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Nie byłem nawet pewny, że ono jest zalężone. No i co, dobrze, że akurat mi się w inkubatorach wczoraj i przedwczoraj mi się kurczaki wykluły. No to wrzucę tego kurczaka, no żebyście nie myśleli, że to jest jakiś żart czy coś tu. No już nie ma, bo już wyrzuciłem skorupkę. Zaraz ją wyciągnę i zobaczycie go. Proszę bardzo, gołębia już wyrzuciłem. Jak widzicie, jest gołąbek i jeden brodacz, kurczak. Tam jest jeszcze jedno od tej pawicy. Możecie wierzyć lub nie, ale to się wydarzyło. Jestem bardzo zdziwiony i zadowolony, że po prostu gołąb nie odrzucił tego kurczaka i że kurczak nie wypadł z tego. On się prawdopodobnie dzisiaj wykluł, bo wczoraj jeszcze tu nic piszczenia nie słyszałem. No i co, jeśli nie będziecie mi wierzyć, to jeśli mi znów jakiś gołąb usiądzie, to zrobię taką praktykę, że znów mu podrzucę jedno kurze jajo lub dwa. No i wtedy będę wam codziennie informował, no może nie codziennie, co kilka dni, jak ten, jak to w ogóle przebiega ta inkubacja. No i wtedy mi na pewno uwierzycie. No <laughs> jestem bardzo zaskoczony, także ja go odbiorę i zaraz tam się w garażu spotkamy, jak już będzie pod lampą, bo żeby gołębica tu się usiadła na tym młodym gołąbku. No dobra, jesteśmy już w garażu, tak, je, tak więc jak widzicie, to jest oryginalny brodacz antwerpski. Kto nie uwierzy, ten nie uwierzy.
Jeśli chcecie, mogę znów zrobić taki eksperyment. No i ja jestem bardzo zaskoczony. Jestem bardzo zdziwiony. Pod ogromnym wrażeniem jestem, że w ogóle coś takiego miało miejsce. Bo raczej w naturalnym <laughs> środowisku na pewno by coś takiego nie wystąpiło. Ja go może schowam, żeby mi tutaj nie wypadł, bo widzicie, chcę iść do tego gołębia. No wiadomo, że gołąb by go nie wychował, bo gołębie y, matka karmi mało, a ich nie wyprowadza. No a on już widać chciał do jedzenia, tak więc był już w kartonie, ja go wezmę do kartonu, niech się naje i idzie sobie spać. Tak więc ja wam życzę miłego dnia, czy tam nocy, jak kiedy oglądacie. Możecie zostawić subskrypcję na kanale, jeśli, jeśli film wam się spodobał, taki krótki. Stawcie łapkę w górę, trzymajcie się, do zobaczenia. No i cześć.